Był żywiec z nutą brzoskwini, był żywiec z nutą maliny, teraz z nutą wiśni. Zobaczymy, jak smakuje żywiec białe w tej odsłonie. Jak widzicie, kolor rzeczywiście wiśniowy, piana nawet się utrzymuje, ale chyba dość szybko będzie czmychać z tego kufla. Jest kwaskowo. Jest delikatna wisienka na ustach. Takim syropikiem daje. Bardziej bym powiedział oranżatka. Nie wiem, czy chyba brzoskwinia była najlepsza z tej odsłony. Jeżeli pitolek ocopały, napiszcie mi to w komentarzu. No i nie zapomnijcie zostawić suba. No nie dla mnie. A jakie jest wasze zdanie?